Cześć kochani, od jakiegoś czasu znalazłam taki kanał na YouTube o nazwie Justyna Chludzińska i jest to kanał tej dziewczyny. Tu lampa przyświeca. Widzicie, że praktycznie wszystkie filmy mam jej obejrzane. Coś tu jest jeszcze, widzę. Pierwszy dzień wiosny, wsłuchaj się w swoje odpowiedzi, ale to jest godzinę temu dodane. Także ja ją obejrzałam i powiem Wam, że ona stworzyła taki kanał, spokojny, taki kanał, który opowiada o pięknie przemijania kobiety. O tym, że włosy siwe są piękne. Ona bardzo dużo właśnie mówi o siwych włosach i ona te włosy tak wyraża, żeby ich nie postrzegać jako czegoś złego, czegoś negatywnego, depresyjnego, przemijającego, tylko żeby po prostu się z tym pogodzić, żeby pokochać je i jeżeli sobie życzysz, to żeby spokojnie wejść w ten kolor i sobie w nim chodzić. Bardzo dużo czasu poświęca właśnie siwym włosom i w ogóle zmienianiu się kobiet. No, głównie mówi o kobietach. Powiem Wam, że jest to pierwszy kanał, który w ten sposób właśnie pokazuje kobiecość i bardzo dobrze, ponieważ jest grono kobiet, które właśnie w ten sposób chciałyby swobodnie przejść z tego takiego okresu widocznego, buntowniczego, takiego przerysowanego, w taki spokój. Bo ja nie mówię o tym, że ona mówi o znikaniu, bo absolutnie ona o tym nie mówi, bo ona mówi o pięknie wynikającym z zmian, które zachodzą w nas naturalnie, prawda? I powiem Wam, że takie kanały są potrzebne bardzo i chciałabym każdemu z Was polecić ten kanał. Wejdźcie sobie na ten kanał, posłuchajcie jej, ona jest spokojna, mówi spokojnym, opanowanym głosem, relaksacyjnym takim. Ja tą dziewczynę dzisiaj zaobserwowałam i dzisiaj się tam powiedziałam, że jestem, ale ja już ją tak jakiś czas obserwuję i praktycznie wszystkie jej krótkie filmiki, bo to jest fajne też, że to są krótkie przekazy Chociaż takie pogadanki to ja lubię długie. Takie pogadanki to ja lubię długie, ale no ona ma takie, dlatego można dużo filmików sobie nadrobić w małym obrębie czasu, no nie? Ponieważ no, są one krótkie. Mogłaby robić dłuższe te pogadanki i myślę, że też by one się cieszyły chyba jeszcze większą popularnością, bo uważam, że ma za mało subskrypcji i za mało zaangażowania widza w swój kanał, że należy jej się więcej. To jest moje zdanie. Bardzo mi się to podoba. I zapraszam dziewuszki na ten kanał, dziołchy, zajrzyjcie sobie, bo ja jestem w gronie, mnie oglądają takie dziewczyny jak ja, jak starsze ode mnie, młodsze ode mnie troszeczkę, czy no są, zdarzają się tak jak dziewczyny Sylwia, Paulina, no to w tym momencie nie mam, nie przypomnę sobie więcej, które są sporo, sporo ode mnie młodsze, bo ja już takie 10 lat, 17, 18 ode mnie młodsze, 20 lat, no to uważam, że to już jest dwie dekady, to już jest sporo, to już jest bardzo sporo, no. Także, ale one też przemijają, no one też przemijają i przemijają z 25, przemijają w 26 lat, później w 30 lat. Marta, prawda, już jest po 30. No takie dziewuszki właśnie są wszystkie. Są i po 40, po 30, po 20 pewnie i po 50, i po 60. Także każda z nich na pewno by sobie z przyjemnością nawet posłuchała tego, no nie? To jest akurat nie dla mnie, czy to jest kanał dla mnie, bo jak można powiedzieć, no to ale ty co, zmienisz te włosy na siwe, bo mówiłaś ostatnio, że ci siwe posiwiałaś. No ja nie zmienię włosów na siwe, ale to jest mój wybór, aczkolwiek nie uważam, że ktoś, kto ma siwe włosy i się w nich dobrze czuje i że on źle wygląda. On wygląda dobrze, jeżeli jest dobrze pokierowany, dobrze jest, jak to się nazywa? No, pokierowany, dobrze jest ułożony, ubrany, dobrze jest dopasowany do tego wszystkiego, ma dobry pomysł na siebie, o tak powiem, to dobry pomysł ma na siebie, no to super, Nie mam nic przeciwko i też docenię to i dostrzegę to piękno w tym człowieku i w każdym jednym. Zresztą ja swoich staruszków bardzo, bardzo kocham, którzy są jeszcze kilka dekad starsi, prawda, ode mnie, bo zazwyczaj pracuję z osobami, które są 4 do 5 dekad ode mnie starszymi. Nie, 4 już, nie przesadzajmy. Tam o dziadku to był żart. <laughs> 4 dekady. To wiecie, 4 z haczkiem, 3 z haczkiem, to jest dużo, to jest też bardzo dużo. Także w tym wieku to już jest bardzo, bardzo dużo. I też w nich widzę piękno. I też widzę w nich piękno. Są osoby, <laughs> których widzę piękno, a są osoby, których mniej widzę piękna, no nie? Ale potrafię dostrzec to piękno i fascynację tą starością. O tak. Starość mnie bardzo fascynuje. Zastanawia, fascynuje. Lubię przebywać z takimi ludźmi. No bo prawda, ja już też do nich tam dołączam, to zresztą każdy tam gdzieś tam jak dożyje tego wieku, to i do nich dołączy, nie? I powiem Wam, że ona fajnie mówi, no, ona jest młodsza ode mnie dyszku, koło dyszku pewnie, gdzieś jedną dekadę i ona już tak właśnie wkroczyła w taki wiek takiego rozumu dojrzałej kobiety. I fajnie, bo to wcale nie jest nastoletni wiek, <laughs> to jest już naprawdę średni wiek. I zapraszam Was do niej, idźcie tam, pokukajcie, polukajcie, zostawcie suba, jakieś tam serduszko i ja bym tak poprosiła, bo tam są naprawdę takie krótkie, spokojne, miłe i przyjemne treści. Także bye!